Witajcie, witajcie w najnowszym odcinku Jomaka Jomaka. No, dzisiaj zrobimy nową serię o nazwie Jomak Pack. Chwila. Create New World. Tak to się czyta chyba. My World. Jomak Pack. I teraz dalej. I lecimy z tym koksem, tak to powiem. Survival gramy na... No nie chcę tyle razy umierać, więc pograjmy na easy. Chwilę. Easy i create. Poczekajmy. Ciekawe, jaki będziemy mieli świat. I właśnie, niedługo będzie seria Szymon WC kontra Jomak Jomak. Szymon Bukowski to taki jeden youtuber, z którym walczę i właściwie moglibyście zobaczyć na jego kanał. To znaczy nie polecam tak bardzo, bo jego filmiki mają słabą jakość. Szymon, jeśli teraz oglądasz ten filmik, to się nie obraź. Spoko? Okej. Zaczniemy od rąbania drewna. Okej. Teraz idziemy znaleźć sobie miejsce do spania. Może tam? Po drugiej stronie. Chwila. Kurczę. Idę, lecę teraz. Dobra, podróż Jamesa Bonda odbyta. Teraz szybko robimy domek. Podstawowo. Jak zdobędziemy dobre itemy, to wtedy wydamy wojnę szkieletom, to znaczy potworom. Lecimy, lecimy, lecimy. W ogóle polecam odcinki Polskiego Pingwina, Jasia i innych youtuberów tego typu, bo oni są bardzo fajni.
I ciekawie nagrywają. I polecam ich. No i spróbujcie polecać mnie swoim przyjaciołom. To będę robił coraz więcej filmików z Jomak Packa. I będę coraz częściej wrzucał właśnie te filmiki. Okej. Teraz ciągle budujemy dom. Chociaż... Okej, tak może być. Okej. No cóż, najlepsze to nie jest, ale może być. Dopiero zaczynam. Ty, craftujemy crafting. Śmiesznie to zabrzmiało. Lecimy. Okej, teraz po drewno. Idziemy. Piszcie komentarze, co chcecie, żeby było w naszej serii Jomak Packa. Ale jeśli nie piszcie w ogóle, żebym częściej wrzucał filmiki, bo to i tak się nie spełni. No bo mam dużo zajęć. O to tu głównie chodzi. Robię to i to. Czyli kilof i siekierę. O kurczę, to już... Co to ty, Jasiu? Spoko. W ogóle teraz ten Jay Dąbrowski, czyli Żółwik Jaś, nazywa się Gofer. Zmienił swoje imię. Ale ja z Jomaka Jomaka nigdy nie zmienię. No bo przyznajcie, to trochę fajna nazwa. Chciałem mieć, kiedy ją wymyślałem, chciałem mieć skina farmera. Ale cóż, w życiu nie można mieć wszystkiego, co się chce.
No i kopiemy drewno. I trzeba uważać, kiedy ma się potwory niedaleko. Bo potwory to zło. Czyste zło Herobrine'a. Do końca odcinku zostało jakieś 3 minuty 30 sekund. Tak. Teraz kraftujemy to, co? Door. I idziemy kopać skałę. Potrzebujemy trochę skały. I ogólnie ten nasz pierwszy odcinek z serii Minecrafta nie będzie taki zbytnio ciekawy. Polecam dalsze odcinki, jeśli już wyszły. Polecam też moje odcinki z samochodów, jeśli ktoś oglądał. Polecam też filmik Rataxasa, też takiego youtubera. I w niektórych filmikach się pomyliłem, na przykład jak nagrywałem Clash of Clans, to jedna osoba, mówiłem, że nazywała się Świnka coś tam. O, tak naprawdę to nie był Marcin, tylko Julek. I właśnie Marcin to jest Rataxas. Czy lubisz kopać węgiel, kopać węgiel, tak jak ja? Czy lubisz kopać węgiel, kopać węgiel, tak jak ja? Czy lubisz kopać węgiel? Okej. Węgiel. Będziemy mieli psa, jeśli go znajdę. Piszcie w komentarzach, jakie może być dla niego imię, bo trzeba się przygotować. Czy ja po prostu nie domknąłem drzwi, czy coś tam lub ktoś wszedł? Pełna gotowość. Nie, spoko, tam nic nie ma. Po prostu nie domknąłem drzwi. Wy to możecie zobaczyć na filmiku, ale ja kiedy tak nagrywam, to nie mogę. O. Mamy pochodnie. Miecz. Kilo. I w sumie to tyle. Miecz zawsze musi być tu. To podstawa. I teraz idziemy kopać ten. Idziemy kopać drewno.
Gdybym spotkał jakieś potwory, to by było ciekawiej. O, krowę spotkałem. To też taki potwór dla villagerów. Okej, jestem brutalem. Przepraszam was, ale przykro mi, Mandziu. Właśnie, Mandziu to też youtuber. Oglądajcie. Przykro mi, Mandziu, ale to niestety nie twój kanał i teraz ja tu rządzę. Rozumiesz? Kiedyś, kiedy się oglądałem, ty rządziłeś twoim kanałem, ale teraz ja tu rządzę. Ale no niestety mam mało pamięci, więc musimy się już żegnać. Nawet nie dokończę bić tej owcy. No to ogólnie papa. Życzę wam miłego dnia i obejrzyjcie tych youtuberów, co wam poleciłem. Teraz idę do domku i idę się pożegnać. Kurczę, boję się nocy. Ale no nie mówcie, że to był jakiś słaby dzień, bo było ogólnie fajnie. Nawet zniszczyliśmy jednego zombiaka. Więc było hardcore. Więc dziękuję za oglądanie i zapraszam was do następnego odcinka. Pa, pa!